Panie Romanie, pan kojarzy i pan znał, i pan przyjaźnił się ze Stanisławem Modrzejewskim, który zmarł w, tego, w, tym, w, tego, w, tym, w sierpniu tego roku.
To znaczy, trudno powiedzieć, że się przyjaźniłem, to był taki znajomy, który, z którym złapałem taki bliższy kontakt, no bo, bo był człowiekiem takim prostolinijnym, miał takie fajne wejścia, dowcipne, był też uczynny.
Wy pracowaliście razem w komitecie wyborczym, tak? Z tego co słyszałem. Czy tam jakoś bliżej się poznaliście?
Znaczy w komitecie wyborczym nie kojarzę go, że w komitecie wyborczym, czy on się udzielił w jakichś wyborach. Nie kojarzę, szczerze mówiąc. Ja, ja się tam udzielałem, nie? A, ale, ale czy, czy, czy Staszek się udzielał? No, jak go znam, to raczej mógł być uczynny, prawda? Ale żeby jakiś tak, tak, tak jakoś aktywnie, politycznie, to chyba nie było jakby w jego gestii.
Bardziej społecznik, tak?
On taki społecznik i po prostu jakby się tak coś go wkurzało, nie? To potrafił, potrafił wydobyć z siebie no, takie no, mocne dźwięki i, i po prostu wywalić kawę na ławę, o, tak, tak bym to określił.
Wywalić kawę na ławę, innymi słowy. Czyli prosty taki bezpośredni, tak? Człowiek.
Tak, po prostu bezpośredni.
A jaki był no, w związkach z innymi, no, czy, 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 czy tam miał dużo przyjaciół, czy, czy pan jakoś to kojarzy?
Znaczy mi się wydaje, że, że e, taki normalny facet, e, normalny facet, w zasadzie bardziej go interesowało tamte e, szukanie nawet dziewczyn, prawda, czy jakieś takie no, miłe spędzenie czasu, e, e, czym on był społecznikiem, e, powiedzmy te jego problemy go, no, go jakby z, spowodowały, że znalazł się w takiej sytuacji społecznika i, i taki to zaangażowanie mu się podobało, prawda? I, i, i inne osoby też podobnie, które miały jakieś problemy z wymiarem sprawiedliwości, czy też czy, czy były jakieś problemy prawne, to, to jakby go też motywowały do tego, że jednak wespół w zespół można coś więcej wywalczyć. Więc tak go kojarzę, tak go kojarzę, no nie?
W liczbie siła, tak? Na tej zasadzie.
Że w liczbie siła i natomiast yy, jednak troszkę był uparty, nie? Powiedzmy, miał, miał takie swoje, miał takie swoje koncepcje i, I też nie był, nie był taki jakby wszechotwarty. To znaczy, że jednych lubił, drugich nie lubił. Tak, tak, to, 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 tak wszędzie, prawda?
A, no tutaj
Tak, tak wszędzie. Natomiast nie uważam, żeby pod kimś to, dołki kopał, czy, czy, czy aż taki był jakiś wredny. Po prostu właśnie takie, właśnie facet był pozytywnie nastawiony. No. To, to, to pozytywnie, uczynnie, po prostu był wdzięczny. Był, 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 był osobą taką, tak, taką wdzięczną. Znaczy,
<laughs> wdzięczną za tą pomoc, tak?
wdzięczną za tę pomoc, tak. To on, on po prostu czuł takie, takie ludzkie odruchy. Takie naturalne.
A właśnie, a jak, a jak, a jak, a jak odbierał, no bo tu wspomnieliśmy o takich problemach prawnych czy rodzinnych, tam już nie, nie chodzi o to, żeby w to wnikać, ale właśnie jak on odbierał to, jak się ustosunkował do tego?
To znaczy, to znaczy,
Czy było widać na nim, że on jakoś to silnie przeżywa, albo, albo raczej tak obojętnie?
to znaczy w sumie, w sumie no, wkurzało go ta jakby niemożność, niemożność załatwienia tych, tych, tych spraw, które, które można było załatwić jakoś. Nie miał, nie miał doradców takich dobrych, takich, takich rzeczywiście prawdziwych doradców. Raczej, raczej znalazł się w sytuacji, w sytuacji ta, takiej osoby bezradnej, która, która w zasadzie jest wykorzystywana na wszystkie strony, prawda? Bo, bo, bo w sumie on był jakby osobą, można powiedzieć, zamożną, no, tak, tak można powiedzieć, na, na, na w dobie prekariatu, to, to raczej, raczej, raczej był osobą zamożną, prawda? Więc, więc tak to chyba było.
Ale nie można powiedzieć, że te problemy go jakoś przytłaczały, czy, czy, czy też nie przytłaczały, czy też raczej stał i walczył, prawda? Która z tych dwóch postaw?
Znaczy nie, znaczy nie, no raczej stał i walczył. Znaczy to, to stał i walczył, prawda? Tylko że e, przez brak jakiejś takiej e, pomocy prawdziwej, bo, bo on tam miał jakichś adwokatów, czy nawet doradców, którzy okazali się, wyprowadzili go na manowce, prawda? Dopiero, dopiero Jan Jączek się tak nim zajął, e, uważam, e, konkretnie. Konkretnie jakby on pokazał pewne mechanizmy i jakby e, pokierował go właściwie i dopiero od tego momentu jakby on poczuł siłę w sumie, że coś się da e, zrobić w jego sprawie. Tak uważam.
Jan Jączek, przerwę, to jest ten y, aktywista, y, rzecznik ruchu obrony pokrzywdzonych, tak?
Znaczy Jan Jączek jest, został pokrzywdzony, no znaczy nie będę wymieniał, że tak powiem, nazw firmowych, bo, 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 w, bo w sumie jakby no, o, o nim można w internecie jakby wszystko wyczytać.
Tak, tak. No to...
Czyli on po prostu opiekował się Staszkiem Modrzejewskim.
Tak, on tak, jest też aktywistą ruchu powstaniowego.
I dzięki, dzięki niemu y, pan Modrzejewski jakoś tak mógł, tak, walczyć.
Tak, tak, napisał mu, napisał mu z, przede wszystkim opiekował się nim w tym sensie, że jakby był e, na jego sprawach, e, napisał mu pismo do, do Strasburga, które, ja oczywiście nie, nie znam szczegółów, bo nie znam szczegółów, ale, ale zdaje się, że to przyniosło konkretny skutek.
Tak, tak.
Wobec, wobec tej jakby, wobec tej jakby no nadużycia moim zdaniem, które się dokonało na Modrzejewskim, jakim jest półtoraroczne zamknięcie faceta, który przecież nie jest, nie jest ani idiotą skończonym, ani nie jest nienormalny, po prostu ma...
No właśnie, czy sprawiał wrażenie jakiegoś, jakiejś osoby niebezpiecznej albo groźnej dla otoczenia?
To znaczy, <laughs> nigdy bym go nie podejrzewał, że, że, żeby aż tak jakoś tak wyciągnął jakieś, jakieś, jakieś broń czy coś i po prostu zaczął ludzi gonić i tak dalej.
Tak.
Wkurzało, mo, wkurzało go ta niemożność działania i, i tutaj i to na, to na pewno spowodowało w nim taką jakąś zaciekłość, w tym sensie, że, że no, starał się tą, tą swoją sprawę rozwiązać. I, ta, i, i, i to, że napotykał e, no, jakieś tam e, takie sytuacje, że które go wyprowadzają w maliny wręcz, a nie pomagają mu, to było dla niego wkurzające. Ale w momencie, kiedy on jakby poczuł, że, że ma ludzi obok siebie, którzy powiedzmy są w stanie mu pomóc przez to samą, przez samą obecność, prawda, że na jego sprawach, czy jakąś taką obserwację jego sprawy, że ma w końcu gościa, ale nie tylko on, bo tam, bo w tym momencie jakby ta, okazało się, że był, był w stanie, był bardziej otwarty i, i bardziej rozumnie traktował innych porady, właśnie dlatego, że, że zajął się z nim w zasadzie taki no, bardzo inteligentny praktyk, można powiedzieć, prawa, <laughs> wręcz, wręcz można powiedzieć nawet adwokat, ale bez, bez tytułu, bez, bez magistra prawa, nie? Po prostu, który sam wypraktykował e, ścieżkę jakby dojścia, e, dojścia jakby do rozwiązania różnych problemów prawnych. I, i to, i, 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 czyli generalnie e, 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 osobą nienormalną absolutnie nie był. Raczej właśnie słyszałem, że po, po, po powrocie no, by, był naszprycowany lekami, bo, bo zamknęli go do psychuszki i to jeszcze no, wywieźli go tam gdzieś w ogóle na drugi koniec Polski, prawda?
Bo jego zamknęli do psychuszki, tak?
Także on nie miał, miał utrudniony kontakt z, z ludźmi, którzy go darzyli sympatią i jakby no, chcieli mu udzielić wsparcia i którzy go wspierali.
Którzy go wspierali, tak?
Także to było dosyć, dosyć dziwne i moim zdaniem, a dlaczego a, aż na półtora roku, prawda? Osoby, która w przekonaniu wielu osób no nie, nie była, nie była osobą normalną, prawda? To są po prostu normalne sytuacje, że ktoś jakby broni się, chce jakby no, odzyskać jakby stanąć na swoim, prawda? Tak go postrzegam, tak go postrzegam po prostu, że właśnie jako osobę prostą.
W tej psychuszce go czymś szprycowali, tak? Czy pan w ogóle...
Znaczy ja z nim, ja z nim rozmawiałem telefonicznie
No właśnie.
kilka razy i w zasadzie no, facet tam nawet pewne żarty sobie stroił z tej sytuacji, w której jest. I jakby nie odebrałem jakiejś takiej, takiego ponuractwa u niego. Natomiast z tego, co słyszałem, mogę powiedzieć nazwiska, bo, bo i od, i od Jankowskiego, i od Jączka, to po powrocie jakby on się zamknął, zamknął i jakby nie chciał się ani kontaktować z tą grupą, bo się tego nie rozumiało.
Tak.
Ja byłem zaskoczony, bo jak nie wiedziałem nawet, z zaskoczenia dowiedziałem się, że on wrócił, prawda?
Tak.
Zaskoczenia się dowiedziałem, że on wrócił i, i nie miałem, i nawet chciałbym, chciałem go zobaczyć, prawda? Natomiast on z, z tego, co, z tego, co właśnie mówił i, i Jączek, i Jankowski, bo z tego, co wiem, to oni go widzieli, to, fa to facet po prostu się jakoś zamknął. Nie, no, było widać, że, znaczy nie było widać, bo ja tego nie widziałem, ale z tych rozmów było jakby słychać, yy, przebrzmiewała taki ton, że, że yy, jakaś normalna, no, przedawkowanie tych leków, prawda? Znaczy, jak można w ogóle osobę, która nie jest chora psychicznie, szpic, szprycować jakimiś tam lekami, prawda, psychotropowymi?
Tak.
To w ogóle jest, uważam, jakaś zbrodnia. A z drugiej strony, no, ktoś mu tam wyraźnie, ktoś takie przebrzmiewały tony w tych rozmowach z, z Jankowskim i, i, i z Jączkiem, że, że no, był zastraszony jakoś. Wręcz, wręcz e, taką informację odebrałem, że po powrocie e, policja go dość wrednie potraktowała po prostu. Po prostu wysłali go generalnie do garażu, no po prostu, no, z jego mieszkania, prawda?
Aha, to policja go wysłała do tego garażu.
Znaczy, tak to, tak to wyglądało, prawda? Że, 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 że niby wezwał policję, ale tam po prostu znalazł się w garażu.
Tak.
No jak można, jak można w ogóle tak, tak, tak potraktować człowieka?
Dobrze, rozmawiamy z panem Stanisławem Jankowskim, który jest działaczem opozycji w Katowicach i który znał osobiście Stanisława Modrzejewskiego.
Tak.
Panie, panie Stanisławie, może pan opowiedzieć, jak pan, jak pan pamięta pana Modrzejewskiego?
Ja prowadzi, prowadzę, prowadziłem w zasadzie sprawy pana Modrzejewskiego od kilku lat. Zaprzyjaźniłem się z nim, byłem u niego w domu kilkakrotnie. Widziałem jego stan emocjonalny i słyszałem bardzo ciężkie historie, że żona go sekuje, nie pozwala mu dojść do lodówki, nie pozwala mu korzystać z kuchni, nie pozwala mu, wzięłam kluczyk z szafki, ze skrzynki pocztowej, nie mógł odbierać swoich listów.
Czy jakieś kłótnie rodzinne, tak? Jakieś nieporozumienie?
Cały czas były, no nie tyle kłótnie, co była inwigilacja jego. Ta inwigilacja była spowodowana stosunkami rodzinnymi, z których wynika, że żona jego wzięła sobie kochanka.
Aha. No to już nie wnikajmy może w takie aż szczegóły, ale, ale pan Stanisław tam się uskarżał, że, że te organy państwa raczej stanęły po stronie tej jego rodziny, a, a przeciwko niemu.
Tak, wiele spraw prowadził natury osobistej, ale też działalności społecznej, bo wchodził w działalność społeczną, że firma, która podjęła ich mieszkanie, ich dom, no, że jakieś były niezgodności prawne. On wniósł to też do prokuratury, do sądów, do Sądu Najwyższego pisał, do prokuratora generalnego.
Czyli te organy pewnie nie były za bardzo szczęśliwe z tego, że <laughs> mają takiego...
No z tego, z jego wypowiedzi dało się słyszeć, że no cały czas ma kłopoty. Nie wiedział, jak, jak podejść do tych spraw, gdzie wnosi się na linię prawną, a spotyka się opór. No ja też polecam, mówię, to jakiegoś adwokata, no to wziął jakiegoś adwokata, który przyszedł na którąś z kolejnych spraw i okazało się, że nie powiedział żadnego słowa. Adwokat z urzędu wziął sobie następnego adwokata, no miał pecha, bo adwokat mu zmarł. W miejsce tego zmarłego adwokata przyszedł jakiś facet, który się ogłosił, że on będzie prowadził jego sprawy za adwokata, który zmarł. No ale okazało się, że ten adwokat też nic nie zrobił.
Czyli niewydolne zupełnie się okazały te jego starania prawne. A w końcu uznano go chorym psychicznie, tak?
Wcześniej, kiedy ja doszedłem do sprawy, Staszek już mówił, że miał jakieś kłopoty z tej linii działalności, która w momencie jakiejś sprawy zakończyła się ukierunkowaniem sądu, żeby go osadzić w szpitalu psychiatrycznym.
Posadzono go w szpital chyba albo też na trzy miesiące, z czym się nie zgadzam, ale to już było po fakcie, więc ja się do tego nie mogłem odnieść. Natomiast w następnych kolejnych jego próbach dochodzenia do sprawiedliwości w wielu tam sprawach, o, o których wiemy, znowu wyszła taka sprawa związana z osadzeniem go w szpitalu psychiatrycznym. Ja mu poradziłem podjąć leczenie. Mimo podjęcia leczenia przez Staszka okazało się, że i tak napór sędziów był w kierunku osadzenia go w szpitalu psychiatrycznym. No to jest dość dziwna sprawa, że moje sugestie w jednej ze spraw bardzo ważnych, rozwodowej, kiedy dowiedziałem się, że nie było orzeczenia o sprawie podziału majątku, ja postanowiłem, kiedy widziałem, że jest bardzo trudna jego sprawa życiowa, że lepiej, jeżeli małżeństwo, kiedy się będzie rozchodziło, podzieliło majątek według prawa.
No tak.
Komu się co należy. No i Staszek mnie posłuchał, wniósł sprawę do linii sądowej. No w tym momencie już myśmy byli razem z grupą naszej sprawiedliwości, praworządności. Staszek się wyciszył w pewnym momencie. No Janek pobrał też jego sprawę dla pomocy. W mojej konstytucji się wyciszył. No co się okazało dla niego zgubne. Mianowicie w pewnym momencie ja już nie otrzymałem żadnej informacji, że Staszek miał sprawę o podział majątku. Wiem tylko w późniejszej sprawie sierpniowej, kiedy wyszedł ze szpitala, że po dwóch dniach tej sprawy, gdzie było orzeczenie sądu o przyznaniu Staszkowi sześćdziesiąt bodajże tysięcy odszkodowania za mieszkanie, czyli mógłby sobie kupić e, na przykład garsonierę czy mieszkanie, no wtedy by nie doszło do tego czy samobójstwa, czy zabójstwa, bo do dzisiejszego dnia nie wiemy. I nagle po kilku dniach, bodajże po dwóch, przyjechali do niego policjanci i go zawieźli na komisariat.
Czyli to tak wygląda, jakby jakiś skok na kasę, tak?
Dla mnie to wygląda, jakby to było no, przez kogoś kontrolowane. Tak jakby ktoś już od pewnego czasu przyglądał się sprawom Staszka, moim tak samo, ale nam wszystkich, którzy też dbają o sprawy praworządności w Polsce. No i ktoś tą linię bardzo zaczął no, kontrolować.
A czy panu, na panu tak osobiście wywarł takie wrażenie osoby chorej psychicznie albo niebezpiecznej dla otoczenia?
Nie, nie. Z, z moich relacji ze Staszkiem wy, wynikało, owszem, miał jakieś sprawy takie, że się bardzo denerwował, ale w kontaktach, w relacjach bezpośrednich nie, wykazy, nie wykazywał tego. Człowiek, który jest chory psychicznie, jest zdolny do ataku. Czyli kiedy ja na przykład też próbowałem, bo już wiedziałem o, o szpitalu psychiatrycznym, podpuszczałem go moją linią, prawda, polityczną, Żeby on pokazał, no, czy właściwie jest takim zagrożeniem. No tego zagrożenia nie było, bo gdybym, gdy ja tam się wchodziłem w kłótnię, że no nie ma dokumentu, dlaczego oddaj, prawda? No to człowiek, który jest chory psychicznie, to się na człowieka rzuca, prawda?
A on nie był taki.
Atakuje. No on, on takiej linii nie miał. Jeżeli miał taki uszczerbek, bo ja to nazywam e, jako po lekarsku się nazywa to uszczerbek na zdrowiu, z jakiejś winy, nie wiemy z jakiej, no to należało to leczyć. Prawda? To, co ja potem, kiedy się dowiedziałem o tym pierwszym osadzeniu go w szpitalu psychiatrycznym, mówię, no to idź do szpitala, który cię badał i leczył i lecz się tam. I on, on takie leczenie podjął. I przy sprawie tej, o której mówię, o podziale majątku, ja też e, wcześniej kilka, e, z tego wynika tygodni e, w czasie, mówiłem: Staszek, jak będziesz miał taką rozprawę, weź te dokumenty od lekarza, przedstaw to sądowi i wykaż, że ty się leczysz w tym czasie, a sąd musi to wziąć pod uwagę i w jego orzeczeniu ta sprawa musi być ujęta. No więc do tej rozprawy doszło, czy dał te dokumenty, ja już nie wiem, ale te osadzenie go po dwóch dniach, czyli najpierw go wyciągnięcie z domu, doprowadzenie go do komisariatu i wywiezienie z, z komisariatu bezpośrednio do szpitala psychiatrycznego, no to dla mnie jako działacza no jest coś bardzo niebezpiecznego. No jeżeli z każdym z nas ludzie prawa będą tak postępowali, że my będziemy się odwoływać do sądów czy do prokuratur o prawdę, a to będzie się kończyło, że my będziemy brani do komisariatu, wywożeni do szpitali psychiatrycznych, to coś, co ma miejsce w Rosji, czy w dawnym Związku Radzieckiego, kiedy ludzie, po prostu działacze ginęli.
No tak, każdy... Tak, jasne.
Nie tylko, że oni byli odsyłani do szpitali psychiatrycznych, tylko tam się ludzi faszeruje różnymi środkami, doprowadza się do stanu, z którego się już nie wychodzi.
I koniec końców, mimo że on nie był, to nie sprawiał na nikim chyba wrażenia takiego, takiej osoby agresywnej, to w końcu w dwa tysiące, dwa lata temu prawie, że go zamknęli w, na półtora roku tym razem w Bolesławcu, tak?
Tak, y, osadzenie w Bolesławcu to jest właśnie ten ciąg y, wydarzeń, y, to jest połączone z komisariatem siódmym na Tysiącleciu, z którego wy, go wywożono do tego szpitala y, w Bolesławcu. I tam z relacji, kiedy ja się już y, po jego wyjściu w sierpniu tego roku dowiedziałem o całości, co się wydarzyło, y, na myśl y, doszło mi, że była jakaś sprawa z wydaniem opinii lekarskiej. Czyli, mówiąc teraz prawnym językiem, chodziło o opinię lekarską, która miała zwolnić Staszka z tego szpitala. Tam był wyznaczony bodajże jeden termin wcześniejszy, kiedy ta opinia była wydana przez sąd, ale zbagatelizowana przez linię lekarską.
Po jakimś czasie znowu on został dopytany, Staszek, o sprawę tego badania i wydania opinii lekarskiej i minęły jakiś czas, tydzień czy dwóch tygodni, właśnie nie wiem, z czym to jest związane, że dopiero go później wypuszczono. Czy te dwa tygodnie miało na celu, no mówiąc brutalnie teraz takim, tak, nafaszerowanie go środkami, żeby on po wyjściu no, był otumaniony?
Przygotowanie. A właśnie, jak on wyglądał po wyjściu stamtąd?
Powiem o dwóch faktach bardzo interesujących z linii lekarsko-prawnej, bo ja też jestem zdziwiony, że policja ani prokurator mnie nie wezwał, że kiedy pierwszym razem spotkałem go na przystanku tramwajowym w Załężu, to on mnie nie poznawał.
Nie poznawał pana?
Tak, nie poznawał mimo naszej przyjaźni. Drugim dla mnie ważnym, bo ja odszedłem, nie, nie dobijałem się do człowieka, który spuszcza głowę, nie reaguje, prawda?
No tak, tak.
Bo wiem, jak ludzie po szpitalu psychiatrycznym mogą działać. Znam takie przypadki. Następnym razem widziałem go na przystanku Janasa w Załężu i kiedy jadąc tramwajem spostrzegłem go po drugiej stronie ulicy, wysiadłem. Kiedy tramwaj przejechał i o, Staszek mnie zobaczył, uciekł. Uciekł do, na pocztę.
Czyli po tym półtorarocznym leczeniu zaczął sprawiać wrażenie osoby.
Po tym leczeniu. Tak, tak, w tym krótkim okresie, bo to był powiedzmy odstęp kilkunastu czy kilku dni.
A fizycznie jak wyglądał?
No, no więc powiem tak, do tego za chwileczkę wrócę. Kiedy ja zanim, ja doszedłem tym razem na pocztę, no to yy, był zastraszony. Dlaczego? Bo człowiek, który wchodzi do kąta, boi się, no to znaczy, że jak wcześniej byśmy się znali i rozmawialiśmy, a on tego nie robił, to co z nim zrobiono, że on, widząc przyjaciela, ucieka w kąt. Yy, oprócz tego, że uciekał i chował się w kącie, to z jego słownictwa wynikało, że on mnie po prostu nie chce znać. Mało tego, on, kiedy ja mu zaproponowałem, bo to był poniedziałek, żeby przyszedł na nasze spotkanie Klubu Patriotycznego Praworządności, powiedział, że on z nikim nie chce mieć kontaktu. No więc jest zasadne pytanie, jeżeli ktoś miał kontakt z ludźmi, tak głęboki, głęboki kontakt, kiedy się mówiło o, o, o sprawach, o sprawach rodziny, czyli było się bardzo związanym z grupą, to nie może być tak, żeby ktoś po półtorej roku, wychodząc, odżegnywał się od grupy, która mu wyciągała rękę na pomoc. Prawda? Wtedy oczywiście przy jego sprawie, o której mówię, na tej poczcie, ja tylko mu powiedziałem, żeby się po prostu odstresował, że ja z nim będę miał nadal kontakt i wyszedłem. Do momentu ósmego bodajże czy siódmego sierpnia, kiedy nastąpił ten no, nieszczęśliwy telefon. Staszek do mnie zadzwonił Z, i z, prosił mnie o bardzo szybki kontakt. Powiedział, że jest w garażu i że chce popełnić samobójstwo. Wtedy ja się udałem do tego garażu, to jest koło między Załężem a osiedlem Tysiąclecia przy stawie. Znałem ten garaż już wcześniej, więc wiedziałem, gdzie iść. Poszedłem do niego, porozmawiałem z nim i z, moich, z mojej linii no, prawa ukierunkowałem, chciałem ukierunkować Staszka, żeby napisał pismo zażalenie do prokuratury, prokuratury okręgowej. Żeby już pominął ten kontakt z komisariatem siódemką, a prokuraturą rejonową. Żeby napisał już pismo do prokuratury okręgowej. Staszek panicznie zaczął się bać konstrukcji słowa. Nigdzie nie będę pisał, absolutnie, prawda, i y, tylko była taka konstrukcja rozmowy nie. Więc to tak,
Czyli nie chciał już pisać pism, które przedtem pisał dziesiątkami, tak?
no kiedy, oczywiście wtedy wcześniej pisał przecież nawet no, za dużo pism, prawda? Tu kiedy chodziło, y, przecież on doskonale sobie zdawał sprawę z tego, jak ja przyjechałem, w jakiej ja sprawie przyjechałem do niego, prawda? I on też taką y, wtedy wziął linię swoją, że no to jest jego ochrona, no z tego wynika życia. Powiem krótko, ja bardzo twardo z nim porozmawiałem i wytłumaczyłem mu, że sensem życia, kiedy ma się emeryturę, kiedy ma się nawet takie ciężkie warunki, jest zawsze wyjście. Bo można nawet iść do hotelu, można poprosić kolegę, dać mu jakieś pieniądze na, na jakiś tydzień, dwa, żeby się uspokoić, prawda?
No oczywiście. Oczywiście nie poddawać się, tak.
I, i, i nakłaniałem go nadal na nasz kontakt, żebyśmy byśmy jako jego przyjaciele, żebyśmy się z nim spotykali. Z tego wynika, że on to odrzucił. Ja byłem u, u niego jeszcze może trzy cztery razy. Rozmawiałem z nim. Po tym kilkukrotnym już ostatniej rozmowie, takiej spokojnej, kiedy on nie, nie wykazał niczego, ale nadal pisma tego nie chciał pisać. Ja mu nie powiedziałem oczywiście, że ja napisałem do, wniosłem pismo do C B A internetem, no, ze względu na jego konstrukcję, ale nie, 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 nie wykazywał żadnej agresji. Był spokojny, ja dwa razy jak byłem, on jeszcze spał, miał uchylony ten garaż, wstawał, rozmawiał, pił tam herbaty. Ja byłem zainteresowany, bo miał światło, ale tak wody nie miał, nie miał kanalizacji, prawda, nie mógł lekarstw nawet wziąć. No skandal.
Skandal, skandal.
Skandal, potraktowanie tak człowieka. No i powiem tylko następnym razem, że dopóki czas nie przyszedł naszego spotkania na trzeciego maja, Gdzie była sprawa Getin Banku, to już żadnego kontaktu nie było. On ani nie dzwonił, jak ja przychodziłem do garażu, garaż był zamknięty, w ogóle nic nie wiadomo było, co się działo. Ja się rozpytałem przyjaciół, czy mają jakiś kontakt ze Staszkiem. Wszyscy powiedzieli, że takiego kontaktu bieżącego nie mają. Prawda? Że kiedyś jeszcze po wyjściu widzieli go, czy rozmawiali, był no, przygnębiony, ale takiego bezpośredniego kontaktu codziennego z telefonami, ze spotkaniami nie było. I to y, mnie ukierunkowało, żeby na następny dzień do niego pójść. Następnego dnia poszedłem pod jego garaż i z daleka zauważyłem, y, tak jakby jego drzwi były uchylone. Kiedy doszedłem, no y, ostra woń, taka, no śmierć.
Liczyć na obronę swoich praw w sądzie?
Powinien taką obronę uzyskiwać. Sędzia powinien biec y, linią społeczną, nie indywidualną, jest społeczną linią i powinien społeczne sprawy rozpatrywać według kodeksu, ale też według swojego sumienia.
A czy sumienia tu był, czy było to sumienie?
Niestety
Może tak, no, tak to.
Czy to była rozsądna decyzja?
to trzeba było sprawdzić wszystko, razem dokumenty przeczytać, wszystkie sprawy, których ja nie znam. Nie mogę takiej opinii wydać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.